Witam wszystkich. Po dłuższym czasie chciałem sprawdzić sobie swojego netbooka Toshiba i okazało się, teraz jest fajnie, bo słońce wyszło, taka dziwna powłoka klejąca. Nie chcę za Chiny to zejść. Próbowałem piankę do monitora, nie pomogło. Mleczkiem tak próbowałem delikatnie, też nie za bardzo. Nawet podeszłem do tego drastycznie, dałem ten czyścik Max do pianki montażowej. Też w sumie nic nie pomogło. No i tak szczerze mówiąc, jedyne wyjście już tak ryzyk fizyk. Okazało się, że dałem po prostu Cif, zwykłą gąbkę do naczyń. Zobaczcie. I ten klej schodzi, ale tą ostrą częścią. Trzeba bardzo mocno docisnąć. Idzie to pomału. No, trzeba trochę więcej siły do tego. No ale pomału, pomału schodzi ta warstwa jakiegoś kleju, nie wiem, jakaś ochronna. On delikatnie schodzi ten napis, no ale tu się normalnie jak kleiło, kurde, niesamowicie. No niestety napis zniknął, ale powiem wam, że 100 razy jest to lepsze i nic się do tego nie klei, bo to był normalnie jakby typowy jakiś klej. No masakra. Taką chusteczką nawilżającą. No to troszeczkę ten i ręcznikiem papierowym na koniec. Powiem wam, super to wyszło. Niestety napis TOSHIBA się stracił. Małe piwo. Odpalimy. Czy nic mu się nie stało. Już trochę parę ładnych lat ma.
No i pasuje wszystko. Pamięć w sumie ma 2 giga ramy. Windows 10 daje sobie radę. Nie jest tak źle. No, na zakończenie to jednak Cif jest górą. Zwykła gąbka do mycia naczyń. Pozdrawiam.